Witam Was serdecznie na moim kanale Wędkowanie bez parcia na szkło. Dzisiaj 2 listopada. Byłem 31, słuchajcie, połapałem parę sztuk. Niestety mikrofon mi wysiadł. <laughs> I mam film głuchoniemy. A jakiś tam taki sandaczyk niewielki, parę płotek, też niezbyt dużych i parę leszczyków, też niezbyt dużych, ale coś złowiłem. Dużo wędkarzy siedziało 31 i o kiju, że tak powiem, więc nie mogę narzekać. Zrzucę Wam później parę tylko fotek z tego, bo niestety dźwięku nie ma. A dzisiaj przyjechałem sobie oczywiście na mój odcinek opatowicki, bo uwielbiam to miejsce. Dwie wędki, obydwie na białą rybę. Prawa na gnojaka, lewa na kukurydzę. Kukurydzę w listopadzie. Pogoda, jak widzicie, siąpi, kropi, ale nie ma się czym przejmować. W słuchawce fajny bitek mi leci, teraz wyjąłem, żeby nie ten, więc bit fajny w słuchawce. No i czekam na brania. Tam z przodu koledzy siedzą, mówią, że nic, jakąś tam drobnicę wyjmują. No, czym darzy woda, tym się po prostu trzeba cieszyć, nie ma co narzekać. Myślałem, że w taką pogodę to nie będą pływać, ale zaraz zobaczycie. Zaraz zobaczycie, jak naszych wioślarzy, młodych sportowców. Pięknie, niech trenują. Oczywiście, że tak. To jest bardzo dobrze, że trenują i mi to nie przeszkadza. Powiem Wam, że nawet jak oni pływają, to te motoróweczki często wzbudzają wodę i wtedy zaczynają się brania. Zanęta, larpio, feder, rzeka, kukurydza, ziemia. Do tego oczywiście przetarte wszystko przez sito, mrożona pinka, mrożony biały wrzucony i kukurydza. Nic więcej, nic specjalnego. Dobrze, koniec tych wszystkich przedstawień. Zaczynamy łowienie. Czas start, wędki w wodzie i nadzieja w sercu, bo wiadomo, nadzieja u wędkarza, jak i poszukiwacza skarbów ginie ostatnia, zatem to nas łączy. Panowie, panie, czas na łapanie. <laughs> Zaczynamy nasze spotkanie z Odrą w dniu 2 listopada. Tak to jest, wiecie, siedzi się godzinami. Już trzecia godzina. Jak siedzę, deszcz leje. Zatem jak już obserwujecie, to muszę Wam powiedzieć nic. Jedną płoteczkę i jedną uklejkę. A się rzuciłem na tą uklejeczkę. Ale jak już obserwujecie, to dajcie suba, polubienie, słuchajcie, żeby coś się działo. Założyłem uklejkę na trupka i sobie leży. Jakieś delikatne puknięcie miałem właśnie przed chwileczką.
Ale to trupek, więc nie wiem, czy to jakaś gałąź płynęła, czy coś innego. Na razie na szczytóweczce branka nie widać. Pogoda jest straszna, wędkowanie bez parcia na szkło oczywiście, ale rozpadało się kompletnie. I nie uwierzycie, ale oprócz mnie jest jeszcze dwóch albo trzech wędkarzy nad wodą. A jednak nie, jednak coś ciągnie właśnie na... Coś się dzieje na tego, tak? Coś ciągnie na trupka. Co to jest, to nie mam zielonego pojęcia. No, naciąga ładnie, tak. Idzie, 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 idzie. Czuję go, że idzie. Stanął. Co to jest? I ja zawsze sprawdzam na plecionce, czy tam coś się dzieje. Pociągnęło i stanęło. Nie czuję żadnego szarpania. Coś to wygląda mi na sumika chyba małego z gruntu, że uderzył, no ale zaraz zobaczymy. Położę kija i jak będzie ciągnął, to będziemy cieli. Bo to nie jest branie sandaczowe, to takie, chyba że jakiś mikrosandacz mały, no to wtedy. A tak to wygląda mi raczej na jakiegoś małego sumka, który mi zeżarł jedyną ukleję, którą udało mi się złowić, no ale no, pociągnął i no i koniec. No dobra, poczekamy, słuchajcie, a was bardzo proszę, w związku z tym, że tak siedzę nad tą wodą, moknę i marznę, z własnej woli, nieprzymuszonej oczywiście. Dajcie suba, polubcie kanał. No, przedwczoraj byłem, to przynajmniej jakieś płotki brały coś, a dzisiaj kompletnie nic, słuchajcie, biała ryba, kompletnie nic, było paru wędkarzy, zanim się rozpadało. No to też jakieś tam malutkie leszczyki tej wielkości, malutkie płoteczki takiej samej wielkości, 10-15 cm. I koniec. No i tutaj chyba nic się niestety już nie dzieje na tym trupku, czyli albo jakiś kij, albo coś, a tutaj teraz na białego coś zaczęło skubać. No ale to może coś się wreszcie dzieje, albo mówię, pełno zaczepów pływa po Odrze, bo ta woda tak ciągnie, spuszczają chyba zawsze, też woda się nie podnosi, ale no płynie tyle badziewia, że to się w głowie nie mieści. A nic, ucieszyłem się, że będzie ryba, na trupeczka jakaś, choćby nawet sumik, jak już nie ma sandacza, no ale niestety chyba nie. Szkoda. No trudno. Muszę wam powiedzieć, że to chyba będzie pierwszy odcinek, który puszczę, w którym nie złowiłem ani jednej ryby przed kamerą, ale nic, puszczę wam to, co 2 dni temu się działo.
Ognisko, pierożki, o, parę rybek, podłożę muzykę, bo niestety mikrofon mi padł. No ale muszę Wam powiedzieć, że nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby... Nie zdarzyła mi się taka sytuacja, żebym siedział 5 godzin i było kompletne zero. Zawsze coś tam się działo, jakaś tam mniejsza, większa sztuka. No a dzisiaj jest dzień klęski. Nawet niebo płacze nad moją głupotą, że jeszcze siedzę nad tą wodą. <laughs> Ale walczę, walczę o te subskrypcje, walczę, żeby mieć te 1000 subskrypcji, więc muszę się niestety w tej pogodzie, bo dobrze nie wieje, na deszczu, pod parasolem i będę mówił, dajcie te suby, nie bądźcie tacy, choćby za to moknięcie pod parasolką, choćby za to, że siedziałem tyle godzin cierpliwie i testowałem wodę. No dajcie suba, on kosztuje Was mniej niż pinka, niż jeden mały biały robaczek. No ale kompletnie się nic nie dzieje. No jakieś tam pojedyncze skubnięcia były na białego, ale to było tylko dwa skubnięcia i zostawiało. Na kukurydzę kompletnie nic. To, co myślałem, że było branie, to się okazało, że kij się zaczepił na trupka. No i też nic. No i rzucił, już zmieniałem, słuchajcie, i kukurydza, i pinka, i biały, i czerwony, i gnojak, i dendrobena. No, prawie szkłem dupę można było smarować, a końcówkę wędki miodem. Niestety to nie pomaga. No nie pomaga. No ale jeszcze chwileczkę posiedzę. Może jakiś cud się zdarzy, chociaż jedna rybka. No oglądajcie to do końca. A teraz patrzcie, jak 2 dni temu fajnie mi się łowiło. Przerzucam drugą wędkę na sandaczówkę, bo to już powoli słoneczko zachodzi. Jaki zestawik? Federek oczywiście. 90 gram. Taki podobny do kamienia drobnego. Ciężarek, plecionka i oczywiście uklejka, dokładnie ogonek. Tak zakładam, żeby hak był z przodu, żeby mógł od razu po pierwszych kilku zaciąć, żeby się nie zażarł. No i tyle. Rzucam. Ta będzie walczyć dalej na kukurydzę, a tutaj już spróbujemy zgodnie z jesienną tradycją na sandacza.
Jak mówiłem, już Wam pokazuję przepyszne pierogi usmażone. Na złocisty kolor, ze skwareczkami prawdziwymi. Nie jakieś tam sztuczne badziewie ze sklepu, tylko prawdziwe ode mnie z Bistro Sonda we Wrocławiu na ulicy Weigla 12. Przepyszne, moje panie robią pierogi ręcznie lepione. Muszę iść po talerz. Już się chwalę, jak to wygląda. Zatem przepiękne, zgodnie z tym, co Wam powiedziałem, pyszne pierogi. Smacznego dla siebie i smacznego dla Was. Wiadomo, że nie ma nic przyjemniejszego jak ognisko na rybkach. To zawsze robi fajną robotę. Można się ogrzać. Woda gdzieś tam, daleko. O. A ja odpoczywam. No, zobaczymy. Ogrzeje się i będziemy wiedzieli, co się dzieje. Zatem zrobiłem też live'a. Kto był, to był. Kto nie był, to nie był. Podsumowując dzisiejszą wyprawę, wędkarski Stalingrad. Nic. Dno 3 metry mułu. Pięknie sobie posiedziałem. Mam nadzieję, że nie nudziliście się oglądając ten odcinek, chociaż nie było ryb. No tak się zdarza. Niestety czasami, a mi się to zdarzyło po raz pierwszy od wielu, wielu lat, że w ciągu zasiadki nie złowiłem żadnej ryby. Dziękuję Wam bardzo, zapraszam na mój kanał, polubienia, subskrypcje, bo akcja trwa, 1000 subskrypcji do końca roku chciałbym osiągnąć. Czy to się uda? Trudno jest powiedzieć, no ale bez Was to się na pewno nie uda, więc kto nie oglądał mojego kanału, dajcie subskrypcję, choćby za to dzisiejsze siedzenie w deszczu i próbę złowienia ryby. Dzięki, do zobaczenia i miejmy nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. No cóż, taka jest nasza pasja. Nie zawsze możemy przechytrzyć rybę, a jak się nie udaje, to się nie udaje. Do zobaczyska, trzymajcie się. Cześć, a ja się zwijam, bo nie ma sensu, trzeba zjeść jakiś obiadek.